Dzień dobry, kochani. W ten czwartkowy poranek witam Was najserdeczniej i przypominam, że to już dzisiaj widzimy się na spotkaniu, na premierze i spektaklu Czemu Budda jest biały? Czy będziemy mogli się dowiedzieć podczas tego spektaklu, czemu Budda jest biały? Czy dowiemy się tego z tytułowej książki? A może to jest po prostu takie pytanie, na które odpowiedzi nie ma, bo nie musi być. Przeczytam wam fragment tego tytułowego wiersza, który znajduje się na końcu książki, nie na początku, ani nie w środku. No tak sobie zamyślili artyści i redaktorzy, że czemu Budda jest biały będzie na końcu. Czemu Budda jest biały? Będę czytał z książki, bo nie nauczyłem się na dzisiaj tego wiersza. Ups. Przestrzeń to biała kartka zaczepiona o krawędzie bytu. Z niej rodzi się cisza, a myśl ma swój początek. Stąd przychodzi boskość. Wypełniona pustka, wypustniała pełnia. Wyłania się niebo, nie podtrzymują go drzewa, filary ziemi. To taki fragment na początek. Tych fragmentów będzie oczywiście coraz więcej się pojawiało w internecie, na moich socialach. A wy też pewnie będziecie udostępniać fragmenty wierszy albo całe wiersze, do czego zachęcam. To jest poezja, to jest rzecz dla was wszystkich.